Co ty robisz? Uuu! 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 O! Klaszaki, Cyk. Ojej Co ma robi? Nie? Chce pan może lemoniatki? Ten pan nie Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj dzisiaj moi drodzy mamy Obudzie. ciężkie zadanie mamy 24 godziny na uzbier, znaczy na zarobieniu jak największej ilości pieniędzy każdy robi co chce liczy się efekt tak? Tak. Na koniec spotykamy się, podliczamy kto ile zarobił i jaką poszło. Czy macie już pomysł jak rozegracie to? Ja mam, ja mam, ja, się mam. ja mam. mam. Tak, tak. tak. Myślicie, że dużo zarobicie na tym? Chciałbym go 24 godzin? Oczywiście więcej niż ty. O słuchajcie, jeśli ja mam taki odcinek się podoba, pamiętajcie, żeby strzelił łapkę. Jeśli ja jesteście nawi suba z dzwoneczkiem, a my przechodzimy, bo ja mam dużo do zrobienia jeszcze dzisiaj. Nie wiem jak wy, ale ja chcę wygrać ten odcinek. Dobra, a Worot i Paweł będą sobie jeździć i komentować i sprawdzać działania tutaj naszej czwórki, a więc. Czas tak? Zaczynamy! Dobra, słuchajcie. Właśnie jesteśmy na mieście. Maciek dał nam info, że jako pierwszą lokację wybrał park, więc z Pawłem postanowiliśmy, że pojedziemy najpierw zobaczyć Maćka, bo uważamy, że no Maciek ma największe szanse na wygrane z racji tego, że ma no duży mózg. Dobra, jedziemy zobaczyć, co on tam wymyślił. Dobra, mamy Maćka. Patrz. Teraz nie będzie podchodzić, ty. Normalnie 5 zł wam kupić, czekaj. Wycisnęliśmy. A Maciek tam fotycyka. cyka. Ludzie uciekają. Dobra, słuchajcie, jesteśmy u Maćka. Przy okazji lure widzicie z tyłu i to kara. Pomachajcie tam do nich, tak? Bo oni teraz w tym momencie robią znalazł nową pracę coś jeszcze... ty. Jakby <laughs> Wyjdzie, że znalazł fagisty sposób na kasę <laughs> dobra, <zresztą laughs> się Co? Widzicie, patrzy wszyscy jak tych się, no. no. Dobra, w Macieju dinozaurze Widzicie, więc i teraz się kręci Zbieram ciągle I no i Myślę, że to jest najlepszy pomysł i przebije wszystkich. Tak. Precz dla Mami. Dajemy, dinożarły górą. Maciek nic nie widzi ogólnie w tym, jest tak zaparowane, tak gorąco tam. <grystanie> <grystanie> ja, jak biznes? Myślisz, jest dobry? Wygra? No, dobry, myślę, że... Nie, jeszcze trochę musi pokombinować, żeby... Ale no, myślę, że będzie warto. Ja myślę, że Maciek będzie złoty. Ja bym w sumie cały dzień w tym chodził. Obstawiam, że może być na gorąco później. Dobra, dawaj, lecimy dalej. Halo? gdzie jesteś? Gdzie? Gdzie? A, to cześć Patrycja. To nie, nie o tą Patrycję mi chodziło, na razie. <ścoughs> Czekaj, zrobimy inaczej. Zadzwonię do niej na messengerze. Patrycja nam mówi, że gdzieś tutaj będzie. Eee, no, to idziemy w tą stronę, może. Dobra, słuchajcie. Maciek się zmęczył jako dinozaur. Co za, już go mamy. Więc e, no szukamy razem Patrycji. Nie wiem, nie odbiera telefonu, nie ma jej. Dobra. Mamy Patrycję. Patrzy, ciężko? Teraz zawsze mi zrobiła. W ogóle ja zimno... dostałam? Dziękuję. Ty ma. To nikt nie chce zbierać Twoich Nie, królątek. niestety. A, pisz, no, Ma, tak już mnie ręka boli, patrzcie. I mam czarne no, ręce. No, ręce. To od tej gazety. Ona brudzi. A zarobisz na godzinę, czy na oddane gazety? Na godzinę. Aha, ile? Eee, 14 zł. Maciek w 5 minut oddychę zarobił. Uuu, ale wytrzy... mam konkurencję. Ale, ale, ale wytrzymał w tym sposób 15 minut, więc jakby no, masz <laughs> szansę jeszcze. Nie poddaję się, mam jeszcze drugą gazetę do rozlania. Dobra, no słuchajcie, fotecka powoli idzie, więc idziemy coś, gdzie są jakieś, no nie wiem, ciekawsze zajęcia. Eee, Maciek jesteś... Ja, ja bym się zabrał za coś. Ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Ja, mam pomysł. ja nie chcę z tobą. To coś słaby biznes. Ja wiem co będę robić. Ja zaraz, pójdę do, ja zaraz pójdę do parku. Ja wiem jak tu zrobić biznes. Chodźmy. Dobra, Pa, idziemy. Maciek nas zabrał z sobą, na swoją kolejną miejscówkę. Maciek, powiedz nam! Co będziesz dzisiaj robił? Słuchajcie, to jest tak. Na OLX-ie widziałem ogłoszenia, że za, że za jedną szyszkę dają 1 złotych. Teraz jest sezon szyszkowy, wszędzie spadają szyszki, które się tak otwierają fajnie. Więc uznałem, że uzbieram tyle szyszek, ile się da i wystawię na jakimś Allegro OLX-ie i wychodzi 1 zeta za jedną szyszkę. Plus za kilogram koszy. czy za szyszkę? Za szyszkę. Za jedną sztukę. One są używane do różnych ozdóbek ogrodowych. Tylko jak takie co, <śmiech> <śmiech> myśli, co ja. Więc... W to, w to, że pieniądze nie spadają z nieba, jest mitem, bo pieniądze spadają z nieba i będziemy to robić. No, Maćku, pokaż, no. jak to się robi. 6, jak się wala. 1, 2 3, 4, 5, 6, proszę państwa. Pokaż, jak pachną 7, pieniądze. 8! O! Spójrzcie. 8 zł Kąpiel, 9, kąpiel w pieniądzach 10 11 Chłopy, to było dobre 12 13 14 Boże 15 kurde 16 Może że lepiej 17 Maciek, to może z Tobą konkurować, jak myślisz? Bo jeszcze nie wiemy w sumie co Tokar i Emila robią Bill Gates może za nami <laughs> konkurować 20 O, dalej 21 no, Ale nie, no z ekipy, no kto ma szansę? Jeszcze cztery. Ja ciągle myślę, że Kamila czymś nas zaskoczy Ona jest pomysłowa, ona tak udaje, wiecie, że tutaj nie, nie umiem, ja zawsze przygrywam, a później dowali nam jakimś tutaj trikiem. A bo jakbyś nas oszuka, nie? Niech zawsze nie wiadomo. 25, 26, 27, 28, 29 30, 31 2, Ok, wuuu! Ja myślę, że. pewnie w fazie będzie ich jeszcze 200. Ale to już nie chcę się do ciebie jechać. Ale nie będziemy dzisiaj tego robić, bo to są, mam tylko 24 godziny na to. Więc zbiorę tyle, ile się da. No i co? Będziemy pylać, nie? D Dobra, słuchajcie, jesteśmy na. Ryneczku właśnie dzwoniliśmy do Tokara, powiedział nam, że tutaj jest i że gra na plecie, musimy to zobaczyć. O, jest Tokar. Cześć. Co tam Tokar, co wymyśliłeś? Z czego ja? będzie hajsik? Uczułem się wczoraj całą noc grać na flecie i zamierzałem grać sobie na flecie. Tutaj ludzie będą może mi coś wrzucali, Titanica będę grał. Titanika mówisz? Poka i flety. Dobra, dobra, pokaż. Chcę zaprezentować tam. wam. No dawaj, pokaż, co tutaj wykminiłeś. Bardzo Ale autista nam wirus. Co za ba. O, jest kapeluszek na hajsik. Pan biznesmen, nie? Ty pokaż takie rzeczy, co ja? Upas. <grymne> Dostał hejs <suchego>. Zobaczymy <grymne> ile to... No wal... Nawet... To otokar. Widzę to za pierwszy. Ile dostałeś? ty <grymne> ty! Ale uwierzyli! No uwierzyli. Że gram! Przypadkowo, dwóch aż tam. Dobra, słuchajcie, ekipa już jest, tak? O ciężki dzień. Ciężki dzień, dużo hajsu, jesteśmy zadowoleni. Tak, teraz przyszliście się z Kamili, tak? Tak, ona On co zarobiła. Co? Zarobiła jeszcze, a już trzecia jest, prawie. Zobaczcie Kamilo. Tutaj, proszę, samochodzik, jak wszyscy widzą, jest po prostu no jest. uwalony. Ale złapa, tylko mam gąbeczkę, nie? Mam gąbkę, nie zawałam się użyć. Wow. Ale super. Tą. Wow. potrzebuję O. Dobra. Jakie taka A Ja myślę, że sobie nie poradzi. Nie da rady. Tak? Jak z każdą konkurencją? Nie, nie. zazdrosnę, bo zarobię 5, 20 złotych. A ty ile zarobiłeś? 200? <gulety> co ona robi tutaj? Szanowna nie? Co ona? No ale... Patrz, szybko tak... tak, tak mopem? I ty moje. Tak. I że tak. coś pewnie. I ją. Mówiłem, od, m, od mówiłem że nie da rady i zamiast tutaj gąbeczku kulturalnie patrz. piankę robi... A gdzie pianka? To pianko trzeba mieć! Ja, wale ale mopem, no jeb... co on robi, nie? <gulety> zaraz rejestrację odpadnie albo... Szybę tak. zaraz. Ale będą smugi, nie? Ale to na razie na, na mokro robię, nie? Patrz jaki ciściusi. Cyk Ojej Co ona robi, nie? No. Czysto jak ta wala, nie? Poczekaj, masz wyschnie, nie? Czyli dawaj Piaskiem, jeszcze. <laughs> piaskiem? to jeszcze Piaskiem? No dawaj, gdzie jest piasek jakiś? Ale patrzcie jak ja ma długiego węża Oj chyba coś nie starczyło no, nie starczyło Ej patrzcie jaki oj, kupa oj, a! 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 <laughs> Patrzcie, tak myje, tak lure zarabia pieniądze Zasknięta kupa na samochodzie Jezu jaki to brud Obsypaj się mi samochód Patrzcie jak samochód mi... myje mi samochód Ale się po... jest do nie on mi obzywał samochód tym. Ona tak myje ten samochód, że po prostu on jest jeszcze brudniejszy, nie? A wcześniej tym mopem przez kilka lat wycierano podłogi, nie? Nie, bo to nowy mop. A teraz wyciera się nim samochód, nie? No spoko. A wycieraczki, proszę pani, wycieraczki to się podnosi. Co to ma być w ogóle? Tam jeszcze nie doszłam. Co to jest? ta nie? No patrz. Ale jeszcze z boku tam z drugiej strony. Fajne masz czarne skarpetki, skarby. To nie skarpetki, to budy twojej mamy. Przerzuci no, wiadrem czy tylko wodą. Panie Worot, jak pan ocenia tutaj mycie Słuchajcie, tego samochodu w skali od chyba 1 do następnym 10? Następnym razem nagramy odcinek, gdzie są cztery brudne fury. cztery osoby je myją. I na koniec oceniamy, kto szybciej i lepiej. I lepiej y, wyczyścił furę. Jeśli to by taki był taki fajny odcinek. w komentarzu. Dobra, o, je, tak. Jeżeli chcecie taki odcinek, piszcie w komentarzu. Szybko, tej. Daj, no, Tak myłać, że tutaj jest suche dalej. I druga. jak w ogóle nie czyściłaś? Nie. Tutaj jest, patrz, tak, w ogóle. Zeskrobać ze to trzeba. Weź Wy. pokrętkę. Dobra, tam. to daj 15, no. O, fu. Patrz tutaj, taki syf. No ale patrz palcem można. Palcem lepiej strzątam niż, niż ona mopem. Tak, w kamerę Maciek, kolejny dowód. Patrz tutaj. No i po dowodzie. 10 zł? Tyszka, tak. A Na ja zachętę też, żeby na przyszłość. 20, miałem 15, rację. Nie miałoby 20. Nie, będzie 15. 15. Nie. <słyska> Dobra, słuchajcie. Kolejny ranek, kolejne pieniądze. Jedziemy teraz do Tokera. Wiemy dokładnie, gdzie on dzisiaj robi, bo już robił tam parę razy. Eee, a dokładnie. A to wam zaraz pokażemy. Tak, a, jest ze mną Maciek, Maciek postanowił, że on się tak, tak, tak obłowił na tych szysach, że jest pewne wygrane, więc ja dziś nie robię. Maciek dzisiaj nie robi. Mac Mac Maciek zdążył... W... 8 godzin sobie zapracować żeby żeby wygrać tę konkurencję, ale zobaczymy no Tokar muszę. O, zamkoczyć. mamy to Kara, patrzcie Ole koksu Pakuj tam Co on robi? Koks pakuje, nie? To typ <laughs> Tokar! Co robisz? Jak tam robota idzie? Gorąco Gorąco, nie? Gorąco, nie? Spakowałem już parę worków. No, widzę. Się trochę. A czemu w kurce? No bo I czemu nie w koszulce lure? No bo nie chcę A plus 5 do siły, zapomniałem. Mhm. No jak ładnie wiąże, worecz. No Dobra, tak. bo szyfowa się przyczepi. No, ale znamy szyfową. <słuch> <słuch> Stały dwie godziny do końca y, tego challenge'u. Więc przyszliśmy na ostatnią miejscówkę. Do Patrycji Tam jest oto nasza Patrysia Partycja uznała, że to jest dobra miejscówka Maciek wczoraj tutaj robił jako dinozaur Więc uznała, że to jest dobre stanowisko No to co robi, idziemy zobaczyć co ona robi mm -hmm. Robię... O kurde, lemoniatkę Chce ktoś? Lemoniatkę? Zapraszam na lemoniatkę jak jest się individu? robi? Cytrynka, woda? No, kroisz cytrynkę Każdy się zleci, mam nadzieję Ty, a czemu... A -drożej, dro, dro, drożej ten bierze... Od... Bo jesteśmy Januszami w biznesu. Tak, Januszowie. Eee. Drożej bierze od tych zagranicy. Trzeba faj strzepać. Co, cukier dodany już? Tak. Patrzcie jak, Co, jak to w końcowo się wygląda. Jak ale prawdziwa fajnie. lemoniatka. To chce spróbować? Worod dawaj. Nie. Marii, A, ale nie fajnie. za darmo. Dobra. Ja, ja mam kasy ty. Ja nie masz 50 groszy, człowieku! Maciek, człowiek. ma, maciek ma, ja podtrzymał. No daj hajs, daj hajs. 50 groszy, no dobra. Jest. Moje dobra. pierwsze zarobione pieniądze. Uhu, uhu idę szaleć. O kurde. Eee, coś tu pływa. No pesteczka taki gratis, Eee, jak, jak połknę się odławię? Nie, nie odławisz się. Dobra, to piję. Witaminka C, da ci zdrówka. Dawaj, zeruj, zeruj. Nie, o to się nie bój. Jakbyście się zastanawiali dlaczego filmy są tak dziwnie zmontowane, to no tutaj Maciek sobie popija właśnie lemoniatkę i tak nie działa. Dobre, dobre. A, mój przepis. Ty, pestka mi wchodzi do mordu. Możesz pochodzić tutaj po mieście, namówić ludzi, że brali lemoniatkę, bo jest bardzo gorąco, ludziom przyda się trochę Jak lemoniatki. Jak się połową zysku, to tak. Kiepską miejscówkę wybrałaś, trzeba było się wbić centralnie, tam fontannę, patrz, ludzi pełno. Tam byś miała miejscu, że. No nawet i taki. No ja się trochę wstydziłam. Tak. Maciek w dinozaurze się wbił, tam w sieroletki. Dobra. Chce pan może lemoniatki? Ten pan nie chciał. Lemoniada! Zapraszam na lemoniadę! 50 groszy za kubeczek! <laughs> uh <-huh! śmiech> Ale dobra, co? Mój nie? klient poleca! <śmiech> <śmiech> o nie, no Maciek! No porad, się na chwilę, daj 50 groszy. <laughs> Proszę, tam proszę. Tam na jednej jest piasek. Dobra. Pierwszy klient? O, widać. Pierwszy się nie udało, jednak. Myślałem, że tylko ja będę jeść. No, na pewno on nie przyjdzie do polemoniady. Ja Słuchajcie. Yy, sytuacja jest taka: Kamili, jak widzicie, nie ma yy, z tego powodu, że Kamila musiała godzinę temu wyjechać do Warszawy na nagrania. Ale mamy tutaj pozostałą trójkę. Kamila ogólnie i tak przegrała, bo zarobiła 10 zł ode mnie i 3 zł musiała dla to oddać. Więc no, 7 zł. 7 zł. Tak, ale mamy tutaj trójkę. Maćku, zaczniemy od Ciebie. Opowiadaj co, gdzie i ile. Mm, no Z dinozaura zarobiłem dyszkę, bo było tak gorąco, że, że sopałem. Więc dyszka z dinozaura i około 220 z szyszek, nie? Na eliksie. Tak. O, bardzo fajna koszulka ogólnie. Dzięki. Pokar. Ja ogólnie zarobiłem, 8 dniówkę miałem z węgla, no i zarobiłem około, o Jezus. 3... 500 zł. 37,50 miałem z... Fleta, no to 117,50 zarobiłem. Kurde to oka, wariacie. No to ja tak skromnie, 60 złotych za roznoszenie gazetek i ulotek. I dziś jak sam z Remoniadą, to wpadła... Ile tam było? Nie co mówię, pytasz? Ja tam było? No nie policzyłam. Nie wiem, ja też dopiero liczyłem. 1350? No 1350, coś koło tego. No Więc razem było 7350 coś takiego. Czyli co? Czy macie wygrał? pierwszy raz coś wygrałem, nie? Tak jest. I co z tej okazji, nie wiem, jakieś salto zrobisz tutaj? Nie no, pójdziemy na... Dobra, to stawiam kebaby i brewary. Tak. Słuchajcie, kto chce kebaba, zgłaszasz się w komentarzach, a my kończymy ten odcinek i żegnamy się z wami. Cześć!